Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims 4 Architekci.
Witaj, witaj.
Jest pan Witaj.
Dzień dobry.
No przedstaw się, bo nie powiedziałem, kim jesteś.
Undecided, zapraszam na mojego YouTube'a, mam bardzo fajne filmy.
Tak, bardzo fajne. Możecie dać mu łapkę w górę i podpisać od Tomka. Haha.
No patrzcie go, no.
No co? Nabijam ci fame!
Już dawaj, dawaj ryja. Dawaj ryja, powiedziałem.
Dzisiaj robię łazienkę. I te okna mi się nie podobają.
Także słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie trwał, tak myślę, że 10 minut spokojnie.
A myślisz, że będę robić tak długo jak ty?
Mhm. To 10 minut, Tomek, i ty jesteś gotowy. I masz 10 minut i słuchajcie po łazience. A co ty ją...
W środku sobie mogę się zmieniać?
Ty jesteś bezczelny teraz?
Nie. Ja jestem kochana, a nie bezczelny.
Kochany.
No.
To jest małe K.
Mhm. Z dużym H. <laughs>
Tak już to cecha, mój drogi.
Wiesz co, jak jest większy, to jest przez samo.
No i co? No, no.
I damy ten gadający?
Nie. No nie rób cyrku.
Przecież nie cyrk.
Pamiętaj, że bez modów, Tomku.
A mam mody.
A ja wiem cię, po to wszystko jest, można spodziewać się wszystkiego.
No.
No.
Masz.
Co to jest?
No kibel.
No przestań z jakąś rolką masującą na głowę. Dawaj normalny.
Nie chciałbyś, żeby tak ci coś masowało po głowie?
Nie.
Patrz.
Jezus, jaki w ogóle dźwięk jak z Egiptu jakiegoś.
Chciałem powiedzieć ten stęchłym wzrokiem zamiast w Boże.
Tęsknym wzrokiem, Tomku.
Tęsknym.
Po drugie, jak ktoś sobie się na kiblu, to sobie tworzy okno. Patrz, to jest takie bardzo convenient.
No. Tylko wiesz co, mi się tutaj kolor nie podoba tego okna, bo chciałbym, żeby tutaj było...
No, no.
A czemu to jest inne okno? To jest brązowo-białe?
No bo tu masz takie okno, a tu masz już inne okno, bo jest łazienka. Aha. Ale to okno było tylko po to, żeby...
Tylko po to co? No jest ładne.
Nic nieważne.
Są z jednej strony wszystkie ładne.
Mhm. Rób.
Robię.
Rób. Oho. No.
No bo to jest też wszystko niewymiarowe.
I pamiętaj, że pod kątem.
No to jest właśnie najbardziej chory ból.
Chory, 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 chory ból. No.
A czekaj, bo mi wszyscy będą drzeć potem japę.
Ale wiesz, co ci powiem, że
No. Głupio ten kibel tam wygląda.
tak, to jest taka klaustrofobia w ogóle. Zaraz naprzeciwko drzwi to już jest w ogóle kuriozum.
A czemu? <laughs> Jakby cię przesrało, to przynajmniej szybko trafisz.
<laughs>
No.
No. To może daj 3 szafki?
Albo dać pralkę.
Nie. Szafkę. <laughs> No to się nie zmieści przecież.
No bo takie te ściany tutaj są głupie. No.
<clears throat> Tomek, tu jest po prostu...
Się też obróciła.
Oho.
No, chory ból.
Zlew na środek.
No i teraz okna.
To okno jest niepotrzebne, wywal to okno stąd.
Nie, no bo to z przodu ładnie wygląda.
No to po co żeś poszerzał to wszystko?
No trudno, tak będzie.
No aha. To słuchajcie, wszystko już wiemy, bo tak będzie ładnie.
To czekaj, że to może być tutaj, to możemy dać jakieś półeczki. Poczekaj.
To daj dwie umywalki.
A dwie. O.
O! No myślę, że półka idealna, Tomku. Tam by było lustro dobre.
Weź już nie ściemniaj. Właśnie, mamacie, bo nie mamy lustra. Co ty robisz? Tu damy lustro.
Nie wiem, to okno stąd w ogóle wypierniczył.
Zostaw mi lustro. No i teraz tu nic będzie O.
Daj większe.
Poczekaj. Może nie trzeba.
Daj większe.
Poczekaj. Gdzie ta półka? Czy ona jest taka duża? Ej, nie mogła być.
Zmniejsz. O.
O. No patrz, jak chcesz, to potrafisz pomóc.
Tylko że... Pytanie, czy ja chcę. <laughs>
Aha. Wiesz co?
Co?
Przestawię lustro tylko obok. Czekaj, którym to się... Maciek, którym się to zmniejszało tym?
A co to tak? Co tutaj?
Co tutaj? No półki sobie robię.
Na lustrze?
No lustro pójdzie obok. Dobra. Oż kuźwa.
To ci nie pasuje.
To, że teraz to lustro nie jest równo. Mógłbym ewentualnie tak dać.
A daj inne lustro.
A to nawet takie spoczko było.
Ale zobacz, bo większe by było pasowało bardziej. W sensie, Tomek, szersze. Może tak.
No wiem, wiem, wiem. No takie nie.
Nie, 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 to nie. Musi być... Jezu, jak to się nazywa? Pionowe.
Tylko Maciek, one wszystkie są takie. No. No, nie ma szerszego. Pff, to wygląda jak drzwi.
No to wygląda jak drzwi, jak no.
No to wiesz co, ja tylko 100 podwyż... No jeszcze mi tu drzwi wjechały. Jeszcze baran wchodzi, no. Tu.
Drzwi wjechały.
To jest to... No nie widzę przez nie. O.
Tu, teraz dobra, możemy wjechać jakiś kolor. Jako że są ciemne meble, to pojedziemy w jasne.
Dobrze. Jestem ciekawy, co ty wymodzisz tutaj.
Jeszcze nie wiem.
Mhm.
O, no! Nie. Jak PRL.
Nie. Tomku, jakieś ładne kafle.
No, szukam! To do kuchni bardziej. O! Nie taka kuchnia. A tak, patrz.
To są te, które ja zawsze daję. Przeważnie, bo ona jest ładna, więc może być.
No, mogą być. Teraz tak, weźmy sobie dekorację.
To mnie się bardzo fajnie z łazienką kojarzy, wiesz?
To dobrze. To jest tak, to sobie...
O! Wjechał bukiet. <laughs>
Tylko teraz czekaj.
Tomek, a może tutaj przybory, wiesz, jakieś tam szczoteczki.
A czemu nie mogę tego podnieść? Teraz.
O!
Dobra. Mówi, że mam...
Tutaj wjechała Dowborowa, słuchajcie.
Tak, ona zawsze daje kwiatka. Zobaczmy, co tu możemy mieć. O, patrz. Pani sobie stoi. To taki... Nie.
Oho. Lilia wodna.
Czekaj, bo może za chwilę to zmienię. Albo motylki. O. O Boże!
Takie podwójne?
Nie, pojedynczy. O.
Daj może jakąś, nie wiem, półeczkę koło tego kibla, tam papier toaletowy daj, no wciśnij.
No to zaraz dam, czekaj, bo zacząłem od zdjęć. Znaczy, bo obrazków. Teraz, tu. No to nam niepotrzebne. To są jakieś ręczniczki. Bawełniane, proszę raz. Tutaj jest srajrolka.
Kto?
Srajrolka.
To co on tak wysoko pod tym obrazem robi?
Właśnie. Czekaj, bo to nie mogę tego zniżyć.
A co ona normalna jest?
O, teraz. Tu. Na to już nie mam miejsca. Czy kosz na pranie by tutaj gdzieś jeszcze... Jego bo w sumie tutaj można o tak dać.
Tylko nie wiem, czy wiesz co, czy nie było problemu z przejściem. W ogóle ten prysznic też jest taki...
No bo to są te ścianki inaczej teraz. No nic.
Ta muzyka mi się... Flety mi się wiercają. <laughs>
Ręcznik, o. Albo tu. O, tu wejdzie, patrz. Ej, idealnie.
No dobrze, bardzo ładnie. Tam wiesz co, możesz zakładnicę powiesić jeszcze. O, oddaj świecunię. I jeszcze zasłoń okna.
Zasłonię. Czekaj, tu pójdzie zakonnica. Tutaj dajmy dwie zakonnice, tylko w różnych kolorach. O. Nie, dajmy równo. Pięknie. W sumie to też by weszła taka półeczka, albo nie. Tu jest zwykły ręcznik. Nie, wolę tamte półki.
Tam, tam. Tam, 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 tam. Tak pod oknem?
Kurde, no właśnie to mi by... Poczekaj, czyż te zakonnice mogą...
A na drugiej ścianie? Zakładnicę daj na drugą ścianę.
Dam ręcznik. Tylko niech on się, no nie opuści się.
No ale może być tak No tu, o.
No ale nie aż tak.
No.
No, dobra.
A lampa, Tomek, jeszcze jakaś?
Tak, zaraz sobie. A tu...
Ja.
Deska do prasowania nie, to też nie. Aha, i to tyle. To żeśmy podekorowali.
Podekorowali im.
Nie. Ta mi się nie podoba. To też nie.
A czegoż? A, lampki takiej.
Takiej lampki właśnie chcę jakąś ładną.
A może takie jakieś takie girlandę wiszącą?
Ale nie, tak chciałem taką nad lustro i chyba ta pierwsza będzie najlepsza. Bo ta jest taka już oblatana.
No może być. Ta w sumie tamta, którą miałeś jako pierwszą, w sensie. Tom, nie Tom.
No.
Tom. O, ten, tylko dzwona krowiego.
To. Krowi dzwonek.
Zasłoń okna.
Zasłonię, tylko wiesz co? Nie mam tu... Dobra, wejdźmy tak, w dekorację. Ja bym tutaj dał chyba żaluzję.
A no proszę cię bardzo, zobaczymy. O. A może w innym kolorze? O, nie.
To.
No.
To było, to jest chyba najładniejsze. O.
Pokaż z zewnątrz teraz, jak to wygląda. No.
Albo trochę ciemniejsze. Może te?
Czemu to jasne?
Nie wiem.
Te kremowe są ładne.
No dobrze. Czekaj, potrzebuję tu jakiejś dekoracji. Dajmy na to słoneczko walnięte. Bo chciałbym coś na tych meblach poukładać, wiesz?
Czuję, że Essen, słuchajcie, już kończy.
Łazienkę tak. Tylko chciałbym jakieś jeszcze pierdółki, wiesz, dać.
A to my robimy dzisiaj dwa pomieszczenia, czy jedno? Bo ja już się zgubiłem.
No nie, no jedno, bo ja zrobię salon, a ty zrobisz potem łazienkę, i kuchnię i pokój w ostatnim odcinku. Idealnie, Tomku.
No to ja tylko tym się zajmę dzisiaj.
Pięknie, no. To patrzcie, 12 minut już. Ale łazienka... Ja nie wiem, czy to jest dobrze, że my ją powiększyliśmy, Tomek, wiesz?
Czemu? To tylko jedną kratkę powiększyliśmy.
No ja wiem, no.
No ale inaczej co? Miał być na kibel i zlew obok siebie już. Jak w bloku, kurde.
No ja wiem, no ale wiesz, to są trudne ekstrem warunki.
No to my im właśnie polepszyliśmy te warunki.
A okej.
To są szczoteczki, szczoteczki. O, do demakijażu ma. To jest taka ozdoba. O! To chyba...
Patrz tu, chusteczki, perfumy, co to?
Czy to jest...
No, sól, pieprz.
Możemy uznać, że to są perfumy, bo ładnie wyglądają.
Ale perfumy też są tutaj, Tomek.
No to by ładnie to pasowało.
No poczekaj, to znajdź perfumy ładnie. W dół.
No szukam, czekaj. Tu.
No, o, no na przykład. Tylko teraz musisz je podwindować, nie? Mhm. I lipa teraz będzie.
No!
Co ty robisz za rzuty ekranu, no?
No bo ja teraz tego nie opuszczę jeszcze niżej.
Aż do śmierci.
O! O! Co ten kwiatek tutaj robi? Ja myślałem, że on...
On tak, Tomek, levitation.
No ja myślałem, że on na półce jest.
Ale on był na półce.
No to już go nie ma. No i to też... Widzisz?
No i to jest, słuchajcie, bawienie się właśnie z podnoszeniem w Simsach jest po prostu najgorszą katorgą, bo nie zawsze te obiekty chcą się po prostu postawić.
Ja wiem, że mamy pierwsze... Ale nie, na tej półce powinniśmy to dać radę. Wiesz co, może to mi to przeszkadza. Dobra, bo teraz mi mniej to przyciąga. Tylko czemu mi to... No, jesteśmy tą głupią kratkę inaczej.
No.
Dobra, zostawimy tutaj po prostu półki wolne, albo zobaczymy, co to jeszcze będzie można postawić.
W razie czego?
No.
O, a te perfumy, Tomek, to teraz trzymasz? To są bardziej lakiery, no ale...
Wychodzą pół na pół.
Aha. Kurde, no.
Bo jest ten dom krzywy, mogliśmy go w ogóle wyprostować, no nic.
O, po co tam już nie prostuj?
Dobra, została mi jeszcze podłoga. Ja bym tutaj dał płytki. Nie. A zwykłe takie też nie. Nie.
Nie, nie. O, białe.
Ja chyba pójdę w biel.
Te białe ładne, no.
Albo te.
Te. I co? Ja mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Że łazienka jest ładna. Tutaj...
Tomek, ej, 15 minut, to słuchajcie, to jest dzisiaj drogi, nowy rekord.
No.
Odchylenie w drugą stronę się nastąpiło.
Ja mam nadzieję, że wam się łazieneczka podoba. Tą górną lampę zostawię po prostu taką, tylko tą tam bardziej na środek.
A to nie chcesz innej lampy?
Nie, do łazienki taki klosz starczy. Nie rzuca się w oczy ani nic.
Mhm.
No, a u Maćka zobaczymy, jak będzie robił... Zobaczymy co.
Salon.
Salon?
Salon, ja salon zrobię dzisiaj. Salon z taką jadalenką, powiedzmy, bo ta kuchnia jest bardzo mała.
Raz, dwa, trzy, cztery... Aha, to mi zostaną wtedy dwa pomieszczenia.
Tak, no bo ja mam salon jak dwa, powiedzmy, no bo to będzie wejście z salonem z jadalnią, to jest takie trzy w jednym, nie?
No dobra. No dobra, to ja zrobię kuchnię i zrobię sypialnię. Dobra, to powinniśmy dać radę. I dziękujemy za komentarze. Wiem, mogliśmy tutaj dać trochę więcej kwiatków, ale ta pani nie lubi bardzo...
Papa nie upadła.
No dość, że upadła, to nie lubi bardzo obrabiać kwiatków, więc...
Obrabiać kwiatków.
Sama sobie posadzi, jakie będzie chciała ładne. Więc był ze mną Maciek.
Byłem.
Byłem sobie też ja, więc do następnego razu. Pa, pa!
Pa.